W końcu po długiej i dość męczącej podróży po Norwegii, a jechaliśmy już tylko kawałek, dosłownie 400 km po Norwegii, dotarliśmy na Nordkap. Google pokazywało nam 4 godziny, my z jednym postojem na serwis i jedzenie przejechaliśmy tą drogę w ponad 7. Droga była kręta, dość wąska, ale bez tragedii. Spodziewaliśmy się chyba gorszej drogi. Dopiero ostatnie dosłownie kilka kilometrów było takie naprawdę wymagające. No i tu za nami, czy to widać w kamerze, cokolwiek, słońce świeci, powinien gdzieś być koniec. O, tu jest. <laughs> Tu jest za nami. Powinien gdzieś być właśnie koniec kontynentalnej Europy. Nie jest to do końca w 100% prawda, ponieważ Nordkap połączony jest na wyspie, ale ta wyspa tunelem połączona jest drogą lądową z Europy, więc chyba się liczy. Jest okropnie zimno i kamperów jest po prostu cała masa. Ludzi nie ma dzikiego tłumu, ale kamperów jest ze 150 swobodnie. Nie spodziewaliśmy się aż takiej liczby. W każdym razie zaliczyliśmy wszystkie trzy krańce Europy.